Dobrze, moi drodzy, dzisiaj ostatnia cnota teologalna, miłość. Czy najważniejsza? Chyba tak. Święty Paweł mówi, że gdybym miał wszystko i był doskonały i czynił cuda i robił jeszcze nie wiadomo jakie rzeczy, no ale nie miał miłości, to wszystko nie ma sensu. Nie? Tak samo nasze życie. Jeżeli w tym życiu nie ma miłości, no to ono też nie ma sensu. Możemy odczuwać przyjemność, czy nawet już czasem też przestajemy odczuwać przyjemność. Pojawia się coś takiego, co nazywa się w psychologii anhedonia, czyli niezdolność odczuwania smaku i przyjemności życia. Jak w życiu człowieka nie ma miłości, bo miłość nadaje najgłębszy sens. Żadne hobby nam tego sensu nie da, czy zainteresowanie, czy jakieś rzeczy materialne, podróże. I to, co mówiłem na wstępie, to nie są moje słowa, ale to właśnie też z listu do Koryntian, że wszystko przeminie, przeminie i wiara, bo poznamy Boga w pełni, nadzieja też, bo nasze tęsknoty zostaną wypełnione, ale miłość zostanie, bo Bóg jest miłością i radością i zobaczymy, zanurzymy się w tę światłość. Ci, którzy otarli się o śmierć kliniczną, czy mieli jakieś doświadczenie mistyczne, to zobaczyli po prostu, co to jest ta prawdziwa miłość, która nie pochodzi z tego świata. To słowo trochę wyblakło, bo dzisiaj o tej miłości się dużo mówi. Zostało skradzione w 1968 roku, jak była rewolucja seksualna, Love, Drugs and Rock and Roll, jakby wepchano w ogóle to piękne słowo pomiędzy narkotyki i seks. I czy jeszcze muzykę rock'n'rollową. I trochę się ta miłość zdenominowała, dlatego warto dzisiaj tak zobaczyć, czym ta miłość jest. Ja postaram się na tyle, na ile będę potrafił to wytłumaczyć. Jak ja doświadczam miłości Boga. Kiedyś na Jasnej Górze właśnie doświadczyłem tego, była msza i było nawet jakieś nudne kazanie. Wiecie, jak biskupi starzy potrafią mówić. No, się człowiek wynudzi strasznie. I tam nie było żadnego nastroju takiego, <laughs> żeby mieć jakieś takie przeżycie mistyczne, ale w pewnym momencie, jak podniosłem głowę, to było na ofiarowaniu darów. Tak? Zobaczyłem, to było na wałach drzewa, taki ciepły powiew i poczułem Bożą obecność. I tak poczułem, że Bóg tak się cieszy, że na mnie patrzy, jakby 10 tysięcy psów machało ogonem.
To taka radość. Wyobraźcie sobie <laughs> coś takiego, co nie? Że tak się Bóg cieszy, że patrzy na mnie. I też ja widzę tę Bożą miłość w ludziach. Dlaczego tylu ludzi 20 lat temu płakało, jak Jan Paweł II odchodził? Nawet ateiści. Nie? Czy tylko dlatego, że to był nasz papież i tam dalej, można te frazesy tam mówić. Nie, tylko dlatego, że on odbijał w sobie jak lustro miłość Boga. Jak my żegnamy mamę, tatę, czy dziadka, czy kogoś, kogo kochamy na pogrzebie, to nie tylko dlatego, że go tam pamiętamy, że był dla nas dobry, tylko że przez tego człowieka przychodziła miłość Boga. I to nas właśnie tak wstrząsa, jak trzeba po prostu pożegnać i to jest chyba taki chyba bardzo mocny komponent żałoby, że przez tego człowieka przychodziła miłość, a już go nie ma od samego Boga. I ja takich ludzi spotykam, którzy dają Boga, dają miłość. Ja ich nazywam piękni ludzie. Oni nie muszą być duszami towarzystwa, jacyś elokwentni, jacyś mega wykształceni. Co nie? To różnie się zdarza. Spotykam ludzi, którzy mają piękne dusze. Jak w Dostojewskim, Książę Myszkin, to jest taka książka Idiota. I tam jest takim głównym bohaterem właśnie jest bardzo prosty, chory człowiek, arystokrata, ale taki zubożały, książę Myszkin. I on wchodzi na te salony tych carskich dworów różnych w Petersburgu i on tam jest bardzo taki, no można by powiedzieć naiwny, taki dziecięcy, ale bardzo taki prostoduszny i dobry. I ci wszyscy, którzy tam są właśnie w tych różnych, na tych różnych salonach, to oni zaczynają do niego lgnąć. Pomimo tego, że wiedzą, że on jest taki prostoduszny, ale oni się dobrze przy nim czują, bo ma piękną duszę. Nie? Po czym można poznać, czy ktoś ma piękną duszę? No, po owocach się poznaje, co nie? Ktoś przyciąga do siebie ludzi. On nie musi być jakoś tam taki przesłodzony, milutki, on może mieć, czasami może się szorstko zachować, ale <clears throat> przyciąga do siebie ludzi. Oni czerpią od niego energię, bo on ma tej energii dużo, no bo to jest energia, która pochodzi od samego Boga. Kolejne zadanie domowe z lustrem. Można popatrzeć na swoją twarz. Szczególnie jak ktoś już nie musi płacić na ZUS, tylko ZUS mu płaci, nie? To może popatrzeć na tą twarz i zobaczyć, co na tej twarzy jest. Nie? Jak te zmarszczki się układają. Czy to są tylko takie ściśnięte przez pretensje, przez gniew, żal ciągły do ludzi, czy ta twarz promienieje po prostu tym Bożym światłem. Czy ta dusza się wylewa z tej twarzy.
Moi drodzy, mówiłem, że będę odwoływał się do przypowieści o siewcy i dzisiaj patrzymy, jak ziarno pada w ciernie. To są zagrożenia dla naszej miłości. Już słyszeliśmy, że ziarno padło na drogę, na skałę, dzisiaj w ciernie i to troski doczesne, inne rzeczy, że możemy pokochać to, co tak naprawdę nie jest najważniejsze w naszym życiu. Możemy to wywrócić do góry nogami i nie zrobić dobrego podziału na rachunku sumienia rzeczy małe i rzeczy duże, rzeczy mniej ważne i rzeczy ważne. I robi się tak zwany zamęt. Jakieś zakończenie modlitwy pańskiej w czasie mszy jest tak zwany embolizm. I tam jest chroń nas Boże od grzechu i wszelkiego zamętu. Czyli problemem człowieka nie jest tylko grzech, ale zamęt. Że to, co jest takie mało ważne, my to kochamy, a to, co powinniśmy kochać, to dobra, to zostawiamy to na później. I przez to się gubimy, przez to nie wydajemy owoców. A miłość jest czymś naprawdę bardzo ważnym, czymś, co pochodzi od Boga. I kiedyś przed ślubem kuzyna założyłem się z wujkiem, już nie powiem, o co się założyłem, mówię, że na ślubie powiem, że oni do siebie nie pasują. A wujek się ucieszy, mówi, dobra, na kazaniu to powiesz? Mówi, tak, dobra. I wygrałem zakład. No i mówię do nich, oni tacy rozanieleni, a pytam się ich, czy znacie historię o dwóch połówkach jabłka, które do siebie pasują. Oni tak pokiwali głowami. Mówię, to jest bzdura. Nie ma czegoś takiego. Ludzie do siebie nie pasują. Mąż nie pasuje do żony, żona nie pasuje do męża, rodzice do dzieci nie pasują. Nawet proboszcz nie pasuje do wikarego. Ale to nie jest ich wina. Bo człowiek, i też do nich tak powiedziałem, i wy też do siebie nie pasujecie. To nie jest wasza wina, mówię, bo człowiek po grzechu pierworodnym rodzi się z takim chropowatym sercem i to nie przylega do siebie. No. I dlatego Pan Bóg dał człowiekowi miłość, żeby te nierówności wyrównać i żeby ludzie do siebie po prostu przylegali. To, że nie potrafimy, to znaczy, że nie prosimy Jezusa o miłość, żeby dał nam tej miłość. To, co mówiłem wczoraj, że to nie jest problem w tym, że przerastają nas różne trudności życiowe, różne, tylko że nasza miłość nie jest większa od tych trudności. I ja to też mówię do siebie, tak? Bo no tak jest właśnie. Zawsze 1 listopada staram się na nowej parafii zaszokować moich parafian, to jest wszystkich świętych, mówię do nich tak przewrotnie. Ja lubię tak, żeby to trochę zaczęli myśleć trochę inaczej i zburzyć ich tutaj te takie rutyny myślowe. Mówię, Celem życia człowieka nie jest świętość. Oni jak to? Przecież cały Kościół mówi, że świętość, trzeba być świętym. Nie. Świętość nie jest celem życia człowieka. Celem życia człowieka jest kochać Boga i kochać bliźniego ze względu na Boga. A świętość jest produktem ubocznym. Tak jak jest płomień świecy i płomień świecy to jest miłość do Boga i do drugiego człowieka. Tak, a blask i ciepło to jest właśnie świętość. Na tym się należy skupić. Kochać po prostu Boga i drugiego człowieka ze względu na Boga. Mamy przykazanie, najważniejsze przykazanie. Jak przyszedł faryzeusz i chciał tam gdzieś Pana Jezusa złapać na słowie, to mówi, jakie jest najważniejsze przykazanie? A Pan Jezus odpowiedział, nie? Tutaj będziesz miłował. On mówi, no, Pana Boga swego, z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego, jak siebie samego. I mamy te trzy wektory, w których powinniśmy kochać. No dobrze, ale jak pokochać Boga? Całym sercem, całą duszą, całym jestestwem. No, jak go pokochać? Dać mu czas. Jak Pan Jezus mówi, ktokolwiek straci swoje życie z mego powodu, ten nie odzyska, ten mnie kocha. No to nie znaczy, że nas ktoś od razu zabije. Ale jak dasz mu 10 minut, to straciłeś swoje życie. 10 minut. Ktoś ci odciął, co nie? Dajesz to Bogu. Ale On ma wieczność, to się nie martw. To On ci da o wiele więcej. Kolejna rzecz, w jaki sposób udowadniamy, że Boga kochamy, wypełniamy Boże przykazania. Żyjemy według dekalogu, tego, co jest w Ewangelii, to jest właśnie to, co sprawia, że jesteśmy tymi, którzy są przyjaciółmi Boga. Jak Piotr nawywijał, no wiemy, nawywijał, zaparł się Jezusa. Co? Później poszedł do Jezusa, to Jezus go nie pytał, czy wierzysz we mnie, czy żałujesz, tylko czy mnie kochasz. Zawsze chodzi o miłość. Nie? Tutaj. Mimo wszystko ciężko się kocha kogoś, kogo się nie widzi. Bóg jest duchem, On tu jest, nie? Ale ciężko się kocha. Pytałem kiedyś jednego księdza z Indii, jak pokochać właśnie Boga, którego się nie widzi. Mówi, zacznij kochać ludzi, to się nauczyć kochać Boga. To jest twój poligon. I przechodzimy właśnie teraz do tego drugiego, jak kochać bliźniego. Można zaczynać z różnych stron, ale to jest takie moje doświadczenie. Jak chcesz pokochać, to dobrze o nim myśl, a później dobrze o nim mów. To jest początek. A reszta przyjdzie sama. My już na samym początku źle o kimś myślimy. Tak? A patrz na tego człowieka, jak patrzy Bóg. Dobrze o nim po prostu myśl.
Fulton Sheen, jeden taki kardynał amerykański, święty człowiek, kiedyś powiedział takie słowo, to zapamiętałem, że uprzejmość jest pierwszym krokiem do świętości. I coś w tym jest właśnie, że trzeba być właśnie uprzejmym. Bóg daje nam naprawdę bardzo dużo miłości. Najgorzej jest, jak człowiek zatrzymuje na sobie miłość, to wtedy staje się jak ta studnia, którą po 30 latach otworzono, bo była awaria wodociągu. I pomyśleli sobie właśnie, że jak nie ma wody, no to może w tej studni tam jest woda. Kiedyś ktoś sobie przypomniał, że tam czerpano wodę. Otworzyli tą studnię, okazało się, że ta woda jest zatęchła. Bo jak się nie wybiera, nie ma rotacji, to po prostu to studnia staje się zatęchła. Tak samo staje się z sercem człowieka. Jak nie dajemy miłości, tylko czekamy na miłość, to stajemy się zatęchli. A miłość musi po prostu przez nas przepływać. Jak przepływa, to wypłukuje to wszystko. Musimy dawać tą miłość dalej. No i też ciężko jest pokochać bliźniego, jak siebie nie kochamy. Oczywiście nie chodzi o to, żeby być egoistą. Wiemy, na czym egoizm polega. Nie tylko na tym, żeby jakieś rzeczy mieć, gromadzić i myśleć tylko o swojej wygodzie, ale też jak się skupiamy na swoim bólu i tylko mówimy my, moje życie, to jest też egoizm. Ale jest tak zwany zdrowy egoizm. Nie powiem, że święty, bo to będzie nadużycie. Taki zdrowy, że znam swoje potrzeby, potrafię odróżnić to od moich zachcianek. I warto też być takim zdrowym egoistą. Szanować się, być człowiekiem silnym, żeby tą miłość właśnie dawać. Jak tego nie ma, no to będzie nam po prostu bardzo, bardzo ciężko. Starożytni wyróżniali 4 rodzaje miłości. Mówię to zawsze na kazaniu ślubnym, ale tutaj powiem tak pokrótce. Eros, filia, storge, no i ten czwarty rodzaj, agape, czyli ta miłość Boża. Eros, wiadomo o co chodzi. Chodzi o fascynację drugim człowiekiem, zakochanie, całą tą fizyczność, która sprawia, że te dwa ciała stają się jednym ciałem. To też jest ciekawe, że Pismo Święte mówi, że w małżeństwie oboje będą jednym ciałem, ale nigdzie nie jest napisane, że będą jedną duszą. Małżonkowie, popatrzcie teraz na siebie i będziecie zawsze dla siebie tajemnicą. Co? Ale to jest fajne. Mamy też filię. Filia, czyli przyjaźń, którą się po prostu buduje, rozmawia się ze sobą, realizuje wspólne projekty, wychowuje dzieci, no, ma się po prostu wspólne tematy. Małżonkowie mają już po jakimś czasie metajęzyk, już mu wystarczy, że jedno słowo powie, już on już resztę rozumie, co już nawet nie muszą rozmawiać. Nie? To jest przyjaźń. To się buduje powoli. Zakochanie jest jak uderzenie pioruna. No i mamy storgę. Storgę to jest przywiązanie. <clears throat> Na przykład matki do dziecka. Jej się nie chce wstać w nocy, bo coś tam trzeba do dziecka, a ona wstaje, wie, tak trzeba. Nie? To jest, czy małżonek choruje, to jest właśnie storgę. Powiedziałem tak tutaj. No ale jest jeszcze właśnie agape, to jest miłość, która pochodzi od samego Boga.
I o tym powinny być właśnie te rekolekcje i ta dzisiejsza nauka właśnie. To jest miłość, którą doświadczył święty Paweł. Człowiek, który stawiał wyżej prawo. Dla niego prawo było najważniejsze, tylko prawo po prostu. On po prostu tylko tym żył i jak ktoś wypełni prawo, to będzie zbawiony. A później zobaczył, że Bóg jest miłością. I napisał hymn o miłości, rozdział 13, list do Koryntian. I nie ma zbytnio czasu, żeby tutaj omawiać każdą taką odcień tej miłości, ale on zaczyna, to też jest takie znamienite, że miłość jest cierpliwa, czyli potrafi czekać, nie jest transakcyjna, to nie jest jakiś merkantylizm, że ja ci daję to, a ty masz mi dać to. Tak? Miłość po prostu daje. I on to po prostu odkrył, że jest łaskawa, czyli wylewa ponad to wszystko, nie zazdrości. I tak dalej, i tak dalej. Miłość to jest pragnienie dobra drugiej osoby, żeby tą drugą osobę gdzieś pociągnąć do dobra. I jak tłumaczyłem Amerykanom, moim parafianom tam z Buffalo, czym się różni miłość od tolerancji, bo oni często stawiali tolerancję wyżej, wiadomo, trzeba być tolerancyjnym, to mówię tak, że tolerancja myje ręce, a miłość myje nogi. I się zaczęli śmiać, gdzie to jest napisane? Mówię, w Ewangelii. Oni mówią, gdzie? No popatrzcie, kto umył ręce? Ręce umył Piłat. Powiedział, nie chcę mieć nic wspólnego z tym człowiekiem, dajcie mi spokój, róbcie sobie co chcecie. Nie? I można się plecami odwrócić do swoich dzieci, które żyją w grzechu, czy innych. Dobra, róbcie sobie co chcecie, to wasze życie. Co? Natomiast miłość to jest myje nogi. Jak Pan Jezus umył nogi swoim apostołom, powiedział, macie brudne nogi, ja wam umyję. Co? Miłość jest trochę wścibska, troszeczkę przymusza czasami, jak rodzice dziecko, co? Ale taka jest miłość, nie? Bo chcemy dobra drugiej osoby, co? Pociągnąć go po prostu bliżej. Najtrudniejszą formą miłości to jest przebaczenie. Jest wiele form miłości, ale przebaczenie, ale tak dla zachęty wam powiem, że jak człowiek przebacza, to jego twarz przez sekundę staje się jak twarz samego Pana Boga. Dla mnie jedno z takich wzruszających momentów w Piśmie Świętym to nie tylko to są w Ewangelii, ale to jest to, co było między dwoma braćmi, bliźniakami w Księdze Rodzaju, synowie Izaaka. Pierwszy urodził się Ezaw, człowiek porywczy, bardzo taki silny i też myśliwy, zarośnięty cały. Po prostu on jako ten, który się urodził pierwszy, dziedziczył ojcowiznę, a zaraz po nim urodził się Jakub, który go trzymał za piętę i dlatego miał takie imię Jakub, bo to po hebrajsku oznacza pięta.
Oczywiście mamusia faworyzowała Kubusia, co nie? Bo Kubuś taki fajny, taki delikatny i bardzo chciała, żeby to on odziedziczył błogosławieństwo ojca. I kiedyś jak Ezaw był na polowaniu, bo lubiał polować, no to w ciemnościach namiotu ubrała tego swojego Kubusia w ubranie jego brata i Izaak, który już tracił wzrok, pobłogosławił i skradł mu błogosławieństwo. Jak się Ezaw dowiedział, to Jakub na 14 lat uciekł nad Eufrat. I po 14 latach już jako bogaty człowiek z żonami wraca. Idzie przez potok Jabok, przeprawia się i donoszą mu, że tam na horyzoncie widać pył, że zbliżają się jacyś konni. I oni mówią, to twój brat Ezaw. I on wiedział już po mnie. Ten człowiek nie przebaczy. To jest dziki nomada. I siadł po prostu z swojego dromadera, ukląkł i czeka. I Ezaw na koniu przyjechał. Zeskoczył, podniósł go i go wyściskał, mu przebaczył. Co nie? Jakub się nie spodziewał po takim człowieku przebaczenia. Także to są takie... Miłość ma wiele odcieni. I słyszymy o darach Ducha Świętego, to są odcienie miłości. Radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Jak masz miłość, to będziesz miał to wszystko. Jak nie masz, to będziesz tylko udawać. Najlepiej na miłości Jezusa znał się człowiek, który położył swoją głowę na jego piersi w czasie ostatniej wieczerzy. To był Jan Apostoł. Znamy to. On w swojej Ewangelii napisał taką przypowieść, która jest tylko w tej jednej Ewangelii świętego Jana. To jest przypowieść o winnym krzewie. Żebyśmy my trwali w Jezusie, a On będzie trwał w nas. Jak się robi, jak się szczepi szczepkę, tą latorośl do winnego krzewu? Nacina się winny krzew, on jest taki gruby, zdrewniały, robi się taką nacięcie i bierze się gałązkę, odcina, ciach, i też się robi nacięcie i się wkłada. Później się związuje to takim materiałem. Czyli dwie rany muszą się dotknąć. Rana tego krzewu i rana tej latorośli. Jakie rany ma ten krzew, to my wiemy, bo my patrzymy na krzyż, to jest Jezus. Nie? A jakie rany mamy my, my też wiemy. Moje rany muszą dotknąć ran Zbawiciela. Co to znaczy, że jesteśmy w Chrystusie? To znaczy, że wypełniamy przykazania, że się staramy tyle, ile możemy. Staramy się. Czasami nie wychodzi. A co to znaczy, że On trwa w nas? To znaczy, że daje nam natchnienia, swoją mądrość, radość i miłość. I On przez nas kocha drugiego człowieka. Już tak na koniec, ja sobie tak to wyobrażam, że jak staniemy w niebie przed Nim, to To na pewno ci, którzy są faryzeuszami, to powiedzą tak: Panie Jezu, popatrz na mnie, mam czyściutkie sumienie, popatrz jakie bielutkie. Nie? A Jezus powie, ale dobrze, jestem z tego zadowolony, ale pokaż mi swoje rany. Bo kto kocha, to ma rany. Bo miłość nas otwiera na innych i ktoś może nas zranić. Także tak to sobie właśnie wyobrażam, że Jezus właśnie powie, nie tylko pokaż mi swoje czyste sumienie, bo to nawet nie twoja zasługa, tylko mojej łaski, tylko pokaż mi swoje rany, pokaż, czy kochałeś. Amen.